Marek Jakubiak był oskarżony o molestowanie.
Ta lewica, to ja tam mam swoje doświadczenia takie z tą lewicą, że szczerze mówiąc, patologia po prostu u niektórych to jest patologia zwykła. Fajne tam są, fajne dziewczyny i tak dalej, i tak dalej, ale od momentu, kiedy jedna z tych fajnych dziewczyn oskarżyła mnie o jakiś molest, nie wiem, czy pan wie o tym.
Nie, nie pamiętam.
No, napisała taki porwica, taki artykuł napisała. Ja ją pozwałem do sądu. W pierwszej instancji przegrała z Kretesem, w drugiej instancji przegrała z Kretesem, zapadł wyrok, którego ona nie wykonała. Ja to z tego smarkacza mogę do więzienia dzisiaj wsadzić. Ale mówię, no głupota, po prostu, no ja, wie pan, no dobrze.
Ale co napisała, że dlaczego pan jest porwicą?
Siedzimy tutaj, dostaliśmy się do Sejmu, a ona reprezentowała lewicę wtedy.
Mhm.
I to jest Telewizja Polska, kamery stoją, wszystko filmują, siedzimy. Siedzieliśmy tam, Kraśko prowadzi. Siedzieliśmy tam, nie wiem, ze 3 godziny albo 4 godziny. I ona, jakoś ją posadzili koło mnie. A i potem jakaś przerwa była i znowu, nie? No i ja wstaję i mówię, idę do toalety. I poszedłem do toalety. A ona mówi, że ja jej proponowałem w toalecie. Ja mówię, ty, mitomanka jakaś, w ogóle psychol. Psychol. I to sędzia, bo ona nigdy na sprawę nie przychodziła, mówi do tej, przecież wy się zachowujecie jak psychole normalnie. Przecież nic takiego nie miało miejsca, to jest nagrane, nie? I proszę państwa, proszę bardzo, wtedy rodzi się taki ojciec we mnie, mówię, no głupia, no przegrała wszystko, dobrze. Ja nie wiesz, co jest najgorsze, Irmina w tym wszystkim. Ona mówi, Marek, ale jeszcze ja jestem, no. Przecież ona oskarżyła cię o coś, o taką zdradę cię oskarżyła, nie? Ja mówię, dlatego, Irminko, ja idę z nią do sądu, gówniarą, no. I teraz z tego powodu, zresztą pytałem się do Irminy, wsadzić ją do więzienia czy nie? Bo nie wykonała wyroku po prostu. A wyrok był znaczący, bo 2 tygodnie we wszystkich portalach miała mnie przepraszać.
I do tej pory tego nie zrobiła?
Nie zrobiła.